Purchel, ale masz szczęście, chyba masz prostą tutę jeszcze.
Ale nabierał obrotów. No i on tak wjechał tak jak mniej więcej ty. Widział, że już mu nie idzie, bo trakcja kończy, więc wjechał tak, przewrócił się przez dach, spadł na koła i zjechał w dół.
No.
Jakby rolował cały w dół, to by nic z niego nie zostało. Nie?
Wystarczy dać w pizdę, jak stoisz na kołach. Jak już przewracasz się, skręcisz fajerę i przyjebać, jak już stoisz na kołach i ci się wtedy odwraca.
Tak.
Widziałem też wiele takich. Tędy.
Tędy!
O.
Gdzie? Dawaj!
No.
Nie no, takie wjeżdżanie to się nie liczy.